Tak wiem, słuchajcie, mój dom odzwierciedla aktualnie... Yy, inaczej, stan mojego domu odzwierciedla stan mojego... Chciałam powiedzieć życia i kichnąć i prawda, ale nie. Dobra, słuchajcie. Jest sobota. Wyszłam z sushi. Byłam w sklepie. Tak mnie tu coś... Co tutaj jest? Skrzela? Nie wiem. Gardło. Chyba się przeziębiłam wczoraj, wiecie, w tej Warszawie. No mówię wam, była taka pogoda, że w słońcu było mi w tym ser- swetrze gorąco, a już wczoraj się trochę obudziłam i tu mi tak... O Jezus. Ekstra. Nie? Tak, w ogóle to jeszcze mi było potrzebne. Myślałam, że będę mieć taki weekend. W ogóle jest piękna pogoda, jest piękne słońce, pokażę wam. O, zobaczcie, jak jest ładnie. Ale już jest tak, no nie kaszuj sushi, proszę cię. Jeszcze ty. Um, czekajcie, rozbiorę się z tego. Właśnie, teraz jest taka pogoda, że co chwilę jest albo gorąco, albo zimno. I ja się albo ubieram, albo rozbieram, otwieram okno i... Bo nienawidzę, jak mi jest za ciepło. Jesus. Boże. Uff. Dobra. Ojejku, słuchajcie. Więc tak, wyszłam z sushi. A, na czym skończyłam? Że właśnie wczoraj w tej Warszawie było mi raz za gorąco i się rozbierałam nawet z tego płaszcza. Raz za zimno, w jednym pociągu było gorąco, w drugim było zimno. Yy, I widocznie ta choroba z początku tygodnia zeszłego mnie trochę capnęła z powrotem. Albo po prostu, powiem wam, stresujący tydzień i ten. Ale nie, nie czuję się. Wzięłam Rutinoscorbin. Mówiłam wam, że wczoraj na centralnym miałam dwie godziny, więc... A tam jest apteka na górze. Wykupiłam sobie leki. I wzięłam na noc. Mm, tak, wyszłam z sushi, poszłam na zakupy. To jest hit, bo mówiłam wam, że wczoraj nic nie jadłam cały dzień. Dopiero tam, nie wiem o której. No, sorry. Zjadłam coś na dworcu i potem jak przyjechałam do domu, no to widzieliście wczorajszego vloga z perypetiami. Polecam wam, bo to są wyżyny vlogowania po prostu. I dzisiaj wstałam, <laughs> jestem tak głodna. A mam jeszcze, kurde, zapomniałam o tym, przecież mam jeszcze te bał... To nie to, dobra. Czy je schowam? Nie, po prostu... Mam te baobansy. Czy ja je schowałam? No bez jaj, gdzie one są?
Czy ja je wyrzuciłam wczoraj? Nie. Nie no, moje życie jest po prostu jedną wielką... A, tu są. Moje życie jest jedną wielką... O, one są takie dobre. To są z zaparowanych bao buns z wołowiną z sosem barbecue. I one się cudownie odgrzewają w mikrofali na drugi dzień. Moje życie to jest jakiś po prostu... Jak to się mówi? Harmider. Rozpierdziel. O matko, jak ja wyglądam w ogóle. Ale słuchajcie, tak, czuję ciężar zmęczenia tego tygodnia naprawdę. Więc yy, mam teraz taki zamiar, tak, pokażę wam zakupy, rozpakuję je, ogarnę tutaj. Po prostu no nie można tak żyć. Tam jeszcze w ogóle wczoraj jakieś paczki przyszły. Yy, muszę iść wynieść śmieci, załadować zmywarkę, rozładować zmywarkę i coś zjem. Jest dziesiąta trzydzieści sześć. A, no bo tak, nie, już tak dłużej wstawię sobie pranie. W ogóle muszę zmienić pościel, bo wczoraj był dzień z piątek, dzień zmiany pościeli, ale już nie miałam siły. Zmienię sobie pościel na czystą. No i y, mam zamiar dzisiaj zrobić taki dzień w domu. Takiego też, wiecie, trochę wyluzowania, ogarnięcia, pomontowania vlogów i tak dalej, takiego nadrobienia. Także dzisiaj będzie dzień bez makijażu, taki w domu i w ogóle. Ale wiecie, jak to jest, jak się ma taki tydzień, że się wraca tylko do domu, się zrzuca wszystko z siebie, yy, je cokolwiek i w ogóle, to potem trzeba jakoś to wszystko ogarnąć, bo ja nie umiem funkcjonować, znaczy to nie jest tak, że nie umiem funkcjonować w bałaganie, bo ja, wiecie, ja, ja mam tak, że na przykład jak muszę pracować, to siadam, otwieram komputer czy coś tam i mogę nawet tutaj na środku tego bałaganu usiąść i ja pracuję. Jak mam, wiecie, mało czasu, to ten, ale generalnie tak to życiowo to lubię mieć właśnie jakoś chociaż mniej więcej posprzątane. Nie mówię, że to musi być błysk, ale żeby móc funkcjonować, bo ja uważam, że jak ktoś ma tak wiecznie bałagan wszędzie, to też ma bałagan w głowie. Że oczywiście każdy kiedyś gdzieś ma bałagan w głowie też, ale y, jakby trzeba mieć, trzeba mieć jak, jakąś harmonię, jakiś porządek, żeby mieć taki y, też wewnętrzny spokój. No, ja tak uważam. Natomiast tak, no psychicznie powiem wam, że sama nie wiem, jak się czuję. Mam nadzieję tylko, że, yy, że ta choroba mnie nie rozłoży, bo mówię, chciałam mieć ten weekend taki na odpoczynek, ale nie taki, że będę zdychać w łóżku. Tylko myślałam o tym, żeby sobie może zrobić wolny dzień, ale jakoś dzisiaj tak wstałam i tak mnie naszło, że ponagrywam.
Powiem wam tak, ja już teraz słucham wyłącznie intuicji, swoich przeczuć i robię tak, jak czuję. Bo kiedyś myślałam tutaj, a powiem wam, że jak się kieruję naprawdę sercem, intuicją, uczuciami i nawet w takich poważnych sprawach, gdzie mm, niektórzy mówią nie, przemyśl to i tak dalej. Nawet właśnie wczoraj się okazało, że miałam rację. Miałam, słuchajcie, rację. Miałam dobre przeczucie. I dobrze wiedziałam, co mam zrobić. I to wiedziałam, słuchajcie, z intuicji. I tak samo powiem wam, że ostatnio tak mam, że tak wyczuwam ludzi. Ale to tak, że nawet jak, nie wiem, ktoś mi pisze es em es-a, czy nie wiem, jakąś wiadomość, to naprawdę ja nawet przez es em es-a wiem, że ktoś na przykład kłamie, albo że mu smutno, albo że mu źle, albo no serio. Ja to czuję. A wiem to z tego, że potem to mi się, wiecie, potwierdza jakby w życiu. I naprawdę już nigdy nie będę wątpić w swoje, w swoją intuicję. Dobra, <laughs> teraz słuchajcie, właśnie zakupy, ponieważ wczoraj yy, cały dzień nic nie jadłam i dopiero coś zjadłam wieczorem. Po prostu poszłam teraz do sklepu, no bo wiadomo, to jest niedziela i mam dwie tutaj siaty zakupów, łącznie z tym, że kupiłam sobie na przykład babeczkę z owocami, z budyniem. sto lat tego nie jadłam, bardzo to lubię. Wiecie, takie babeczki. Jak ja wyglądam, Boże. Mm, dobra. No i ponieważ właśnie y, planuję weekend w domu, chociaż powiem wam, że tam jestem wyciągana gdzieś na zewnętrze do ludzi, ale to, to właśnie nie jest ten <clears throat> moment. Ponieważ planuję weekend w domu, to tak. Wiejskie ziemniaczki, wędzonka. Cheddar and Red Onion Explosion. Czy wy w ogóle wiedzieliście? Ja wszystko, co, co ma w nazwie cheddar, to mnie po prostu przyciąga. Kupiłam tak, kupiłam sobie chlebek, to on będzie na jutro. Mam bardzo dużo jakiejś tam wędliny, serków, muszę to pozjadać, bo mi się y, zepsuje. O, kupiłam sobie bajaderkę. Ja kocham bajaderki też. I tak wiem, zaraz mi ktoś zacznie tłumaczyć, że bajaderka jest jak parówka, bo tam jest z resztek coś tam. No co z tego, nie wiem. Um, patrzcie, i to jest Monte White Milk Cream. A tamten też, ten, który ja kupuję, był inny, nie? Czekajcie, czy ja mam jeszcze jakiś w ogóle w lodówce? No właśnie, to jest inny, słuchajcie. Czy to się czymś różni? Bo zobaczyłam go, tu jest napisane tak samo, a ma inny ten.
No ale dobra. W lodówce tak, też muszę zrobić porządek, bo tam jest po prostu e, dramat. Kupiłam sobie taki jogurt śmietankowy, ten z Maluty. I zrobię sobie chyba z miodem i z mm, migdałami, ale jeszcze nie wiem właśnie, co sobie zrobić na śniadanie. Kupiłam sobie bułkę, yy, Boże, z takim powiedziałam, bułkę sobie kupiłam. O, moja bułka. Tą maślaną. I zrobię sobie zaraz inkę. Zrobiłam sobie, zrobiłam sobie, właśnie nie zrobiłam sobie. Kupiłam sobie kopytka, bo mam sos pieczarkowy, więc go sobie odgrzeję. I takie dwie bułki, jakieś pani powiedziała, takie a la włoskie. Powiedziała, że są dobre. Więc obstawiam, że to mi wszystko starczy na cały weekend i będę miała co jeść. No i tyle, kochani, no. Witajcie w nowym vlogu. Właśnie muszę ten w lodówce zrobić porządki, powywalać jakieś tam stare rzeczy, wynieść śmieci. Potem tutaj trochę poogarniać. Sama też się trochę ogarnąć. Pewno się będę chciała jeszcze dzisiaj przespać w dzień, bo wczoraj, powiem wam, mi się, ja, ja żeby usnąć muszę mieć cicho, ciemno i w ogóle. A wczoraj usnęłam pisząc z kimś yy, przez telefon, po prostu usnęłam. I się obudziłam w nocy i poszłam dalej spać. No i poszłam, usnęłam gdzieś koło dwudziestej drugiej. Um, więc tak. Powiem wam, że bardzo mi smakował wczoraj ten rozpuszczony lód z maka, bo już jak dotarł do, do domu, to już był wodą, ale był tak dobry, że zastanawiam się, sushi, czy dzisiaj też sobie go nie zamówić, czy nas nie rozpieścić. Więc może masz szansę, chociaż my jeszcze mamy tych nuggetsów dużo. Tak, mam jeszcze całą torbę nuggetsów sushi. Mm, no to zaraz jeszcze... Nie no, słuchajcie. Zaszywam się z laptopem pod kołdrą. Mam co jeść, nie muszę wychodzić. Mm. Dobrze. Witajcie w nowym vlogu, w moim nowym, cudownym życiu. Tadam! Co kocie? A ja też jestem dobra. Rozłączyłam się w połowie. Już tu trochę zaczęłam ogarniać. Zostawiłam zmywarkę na przykład, ale nie pokazałam wam drugiej torby. Serio, chyba muszę odpocząć. Chyba zaraz zjem, bo jeszcze oczywiście nic nie zjadłam. Tu mam drugi ten. Ten Monte. Nie było moich pire, słuchajcie, w kubku. Jedyne co było, to ten ostatni kubek bolognese, ale ja też go lubię. Kupiłam sobie sok pomidorowy. Ja tak kocham sok pomidorowy, a ostatnio rzadko kupuję. Wzięłam jeszcze jedną tą malutę śmietankową.
E, Fusti z trawą cytrynową, uwielbiam. Mm. Satino z bitą śmietanką o smaku słonego karmelu. Mówię wam. Trzy Pawełki, też ostatnie. Śmietankowe. A miałam na nie ochotę i kurde, ktoś mi wykupił. Oraz y, barszcz czerwony, ale nie było krokietów, ale... Ym, tak. A już w ogóle, ja wam chyba opowiadałam, że tutaj mam taki sklep <clears throat> na osiedlu, taki z połem i taki rodem z P R L-u. I tam so... No, Boże, nie wiem, czy to opowiadać. No, generalnie jest bardzo specyficznie czasami. Ale nie, nie będę. Nie, nie opowiadam tej... Sorry, nie opowiadam tej historii. No generalnie jest taki, taki, wiecie, klimat taki z dawnych czasów. Ale mi się ukorzenił ten pieniążek. Ale coś mu tu pływa. Pokażę wam, zobaczcie. Już wam mówiłam w jakimś vlogu, ale wszyscy mnie o to pytają. Jak wrzucicie tak, żeby pływał w słoiku, o, to widzicie, jaki długi korzeń. To jest najlepsza metoda, wiecie? Po prostu go tak wrzucam i on sobie, sobie tak pływa. Jeszcze mam dwie doniczki. No i na razie tu trzy <laughs> stoją, bo tam mu było na kominku, wiecie co, za ciepło. A słuchajcie, sekundę, tylko umyję ręce. Po tym pieniążku powiem wam, że mam tyle próśb o to, żeby sprzedać y, tą, nie wiem jak się nazywa, zaszczepkę, rozszczepkę, no, sadzonkę mojego pieniążka. Naprawdę, słuchajcie, ludzie uważają, że y, to im przyniesie szczęście materialne. Y, ale no, wiecie co, ja to nawet bym nie miała problemu w ogóle, żeby dać, no nie, nie będę, wiecie, tego sprzedawać. Ale yy, no na razie te pieniążki nic nie mają, bo wszystko już tyle razy oberwałam, że na razie tutaj nawet nic nie mam co rozsadzać. No pewnie po jakimś czasie yy, one się tam rozmnożą. No tu widzę, tu jest. Tu jeden rośnie. Ale to już mam ze znajomych chętnego. O, widzicie? Ten najdorodniejszy. To jest ten, który przesadzałam jakoś chyba w sierpniu. I też z takiego malutkiego, pamiętacie? Przecież to było maleństwo, a zobaczcie, jaki już jest. I wszystko, słuchajcie, moim zdaniem osłonki. Bez dziurki, żadne tam podstawki. Najlepiej ten pieniążek rośnie. No i tu jest ten, co... Nie wiem, ze trzy tygodnie, nie, pewnie z dwa tygodnie temu go przesadzałam też z takiego małego. A, no i właśnie, słuchajcie. Ponieważ pieniążki właśnie u mnie mają ekskluzywne życie, to jak teraz była pełnia, to ładowałam kryształy, bransoletki i tak dalej i Yy, ktoś mi napisał, żeby zrobić wodę księżycową. No i zrobiłam, ale w sumie nie wiedziałam, co z nią zrobić, bo no wiecie, ona stała odkręcona na balkonie, tu nie jest jakoś czysto, znaczy w, w otwartej butelce, więc nie będę tego pić. Ale stwierdziłam, że po prostu tą wodą księżycową, bo pytaliście, co z tym zrobię. I nie wiem tak naprawdę, co się z tym robi. Zrobiłam ją i, yy, i tak, i mam dwie butelki i po prostu jedną podlewam <clears throat> pieniążka, a drugą będę wlewać do, yy, jak się nazywa, to coś, ten pojemnik, który się wiesza na kaloryferze yy, z wodą do nawilżania pomieszczenia, wiecie, o co mi chodzi. To drugą butelkę zużyję do napełniania tego, bo mam taki malutki. I taki jest mój pomysł. Więcej nie mam. Także dajcie znać, co wy robicie z wodą księżycową. Bo tam niektórzy właśnie pisali, że myją buzię, czy tam się w niej kąpią, czy coś tam, coś tam, no ale mówię, ja po prostu w takich otwartych butelkach niezakręconych je wystawiłam na, na balkon i no nie jest jakieś sterylnie czyste. Powiem wam, że jest taka piękna jesień i tak mnie boli serce, że nie mogę być teraz na Mazurach. Naprawdę czuję taką... Czuję taki... No i teraz, tak jak wam mówiłam, muszę iść... Um, muszę iść się zapisać na prawo jazdy. To będzie... Nie chce mi się tego, powiem wam, że strasznie... Znaczy generalnie bardzo chciałabym jeździć samochodem, bardzo. <clears throat> Bardzo bym chciała mieć prawo jazdy, ale bardzo mi się nie chce go robić. Dobra, to ja uciekam, idę w końcu coś zjeść i yy, mówię, tu jeszcze ogarnę, tu już, tu już blat wysprzątałam, nastawiłam zmywarkę. I jemy sushi, nie? Zjemy coś, no właśnie. Jeszcze tu pochowam do lodówki i może wrócę w jakimś, no bo po prostu wygląda... Właśnie przed chwilą komuś pisałam, że moje mieszkanie wygląda, jakby się tu ktoś włamał i nic nie ukradł, tylko powyciągał wszystkie rzeczy. O Jezu, ja też. Dobra, zmykam. Hej, hej, przychodzę do Was dnia następnego. Powiem Wam, że wczoraj chyba musiałam y, y, odespać y, wszystkie, y, całe, wszystkie emocje z tygodnia poprzedniego. Tak jak Wam mówiłam, teraz uczę się tego, żeby właśnie y, dawać sobie taki czas na odpoczynek i się tak nie dojeżdżać do końca, bo potem to się może jakoś źle odbijać na moim <laughs> zdrowiu psychicznym. Więc wczoraj praktycznie cały dzień spałam. <clears throat> Wieczorem tylko wstałam i wysprzątałam całą sypialnię. Ja Wam mówiłam, że Nie wiem, co się stało, ale się tak kurzy w tym mieszkaniu, więc w ogóle wszystko Dysonem odkurzyłam tutaj po prostu. A wiecie, ja często sprzątam, to nie jest tak, że tu nie było sprzątane nie wiadomo ile, ale tutaj na przykład się zbiera na tych sztukateriach, wiecie, a jednak spać w tym to masakra. Więc wszystko odkurzyłam, wymyłam podłogi, zmieniłam sobie pościel na nową, yy, też właśnie, żeby, wiecie, przyjemnie <clears throat> mi w tym łóżku było. To też jest zawsze takie dla mnie, nie wiem, yy, odświeżające, że tak powiem, jak jestem chora, yy, że właśnie, wiecie, wezmę prysznic, wymienię pościel, położę się w czystym łóżku, w czystym, w czystej pościeli, wywietrzę tą sypialnię, to mam wrażenie, że tak, wiecie, trochę symbolicznie te wszystkie zarazki z siebie zmyłam. I tak, i dzisiaj sobie planuję znowu zrobić taki dzień wolny, bo tak jak mówię, <clears throat> raz, że właśnie, no to był taki jeden chyba z najtrudniejszych tygodni w moim życiu, bo rozwód to nie jest, wiecie, nic przyjemnego. <clears throat> I jeszcze inne rzeczy się działy i po prostu tak fizycznie jestem też strasznie zmęczona. Do tego, słuchajcie, właśnie nawet sobie odpalę tego posta przed chwilą, e, czytałam, czytałam a, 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 u Agnieszki Maciąg właśnie o tym, co wam chyba mówiłam wczoraj, że jest ta retrogradacja, ale słuchajcie, to jest tak. Październik jest miesiącem przełomowym. Energia będzie zagęszczać się stopniowo. Nastąpi koniec kilku znaczonych retrogradacji. Jowisz, Saturn, Pluton, a niedogodności związane z ruchem wstecznym Merkurego będą trwać do osiemnastego października. I w ogóle podobno dla ryb ten osiemnastego października to będzie <clears throat> taki przełomowy, bo coś tam, ten układ planet, który w ogóle przez chyba ostatnie lata nawet był taki niekorzystny, to teraz w końcu zacznie być korzystny i zacznie się wszystko układać, także czekam na to. Ehm, no i Merkury cofa się w wadze. Rzeczy związane z technologią i komunikacją mogą zostać utrudnione i nie wiem, czy wy tego doświadczacie. <clears throat> Już chyba o tym mówiłam, ale co z kimś nie rozmawiam, to y, ludziom się psują jakieś rzeczy, albo są jakieś problemy w komunikacji, w dogadaniu się, w takim sensie, że nie wiem, ktoś może wasze słowa brać za złą monetę, a wcale nie ma takiej intencji i przez to ludzie się kłócą, albo nie dogadują, albo jakieś nieporozumienia wychodzą.
Ale też na przykład ja sama doświadczyłam tego, że dostałam jakiś tam plik, za który można było otworzyć hasłem, to hasło nie działało, jakaś w ogóle taka pierdoła. Potem w ogóle też yy, jakaś tam rzecz, nieporozumienie, które wynikało w ogóle z błędnej nazwy czegoś tam i myślałam generalnie, że ktoś chce mnie oszukać, a tak naprawdę to w ogóle było łatwe do wyjaśnienia i to była jakaś w ogóle tam pierdoła. No i po prostu mnóstwo takich rzeczy, które widzę, że właśnie, serio, słuchajcie, ja mówię wam, ja nigdy na to nie zwracałam uwagi, nigdy o tym nie myślałam, a teraz jak zaczynam o tym czytać, to ja to widzę, widzę odbicie w życiu i jak rozmawiam z ludźmi, ze znajomymi, to oni też to widzą. Eee, nawet najmil-, o właśnie, nawet najmilszy list z przeprosinami może zostać błędnie odczytany jako słowa walki. Co więcej, obecna retrogradacja Merkurego przynosi szczególny zwrot akcji, ponieważ Mars również znajduje się w wadze, to jego pozycja szkody. Ludzie reaktywni wybierają złe bitwy i tworzą głębsze podziały. Niezbędna jest świadomość dużo, yy, nie, niezbędna jest świadomość, dużo cierpliwości i dobrej woli. Oszczędzaj energię, dbaj o swoje emocje. No i tutaj dalej, że zaraz będzie nów i tam jeszcze coś się zmienia. Akurat u Agnieszki Maciąg ja to czytałam. Więc jak chcecie, to sobie wejdźcie na jej Instagram, jeszcze poczytajcie, nie będę was tu zanudzać. Ale yy, wiecie, retrogradacja to jest cofanie się planety i to też yy, to jest taki yy, ruch w tył i też to powoduje to, co wam mówiłam na przykład, że ex będą chcieli wrócić, albo że my cofamy się do przeszłości i myślimy o przeszłości. I słuchajcie, ja się dzisiaj obudziłam i mam jakieś takie myśli po prostu z takimi rzeczami, o których nie myślałam milion lat, a nagle w ogóle zaczynam, zaczynam o tym myśleć i zaczynam się tym przejmować i tak kompletnie w taki nieuzasadniony sposób, bo w ogóle jakby to nie jest żaden problem, ani żadna myśl, która powinna mnie teraz zajmować, a, a mam takie dziwne myśli i wiecie co, dlatego też ja wam o tym mówię, bo ja wcześniej nie byłam świadoma tego wszystkiego. A to też jest takie dobre dla naszego zdrowia psychicznego, bo dzisiaj się obudziłam i właśnie mam jakieś takie dziwne myśli. Gdybym nie wiedziała o tych retrogradacjach, to bym zaczęła może kminić ten temat, a teraz wiem, że po prostu tak wpływa na mnie i na innych ta retrogradacja, trudne słowo, że myślę o jakichś rzeczach, o których myśleć nie powinnam i po prostu daję sobie na to przyzwolenie i myślę sobie, okej, taki teraz jest czas, myślę o tym, ale pomyślę i trzeba to wyrzucić i zapomnieć, bo to nie są moje prawdziwe uczucia, tylko coś na mnie działa w ten sposób.
I po prostu jestem tego świadoma i jakby nie przejmuję się tym, także <clears throat> też się z wami tym dzielę. Wiem, że tutaj część ludzi ma do tego podejście, że o jakieś bzdury, czary, mary i tak dalej. No jakby ja też tu nikogo nie zamierzam przekonywać do niczego, ani nie wiem, jak... Każdy, każdy może <clears throat> myśleć to, co, to, co chce. Ja również. I tym, którzy mają ochotę się czegoś dowiedzieć, no to po prostu się tym dzielę. Czasami też do mnie piszecie i pytacie o różne rzeczy. Ja tak wam, jak, tak jak wam mówiłam, ja specjalistą nie jestem i na wiele pytań nie umiem odpowiedzieć, także to nie u mnie szukajcie odpowiedzi, bo yy, no ja nie, nie jestem tutaj absolutnie żadną specjalistką. Tyle, ile sama się dowiaduję, to wam przekazuję tutaj we vlogach i, i albo możecie sobie z tego skorzystać, albo nie, ale jakby jeżeli chodzi o jakieś szczegółowe pytania i pogłębianie wiedzy, to, to musicie szukać tego gdzie indziej. Także właśnie ze względu na to wszystko <clears throat> ja robię sobie dzisiaj taki dzień wolny. Przyszłam do Was tylko mm, jeszcze się odezwać. Byłam przed chwilą na spacerze z Szusz, jest piękna pogoda, jest piękne słońce i zamierzam dzisiejszy dzień poświęcić sobie właśnie na czytanie, na odpoczynek, na jeszcze wyspanie się, bo właśnie jest taki czas, że powinno się dać sobie ten czas. Ja też się tego uczę, bo jednak tak mam, że cały czas jednak siebie cisnę i, i, i do przodu, i więcej, i w ogóle. I wczoraj też tutaj, przepraszam, mimo że miałam odpoczywać, to wysprzątałam całą sypialnię, ale już mnie to denerwowało, bo po prostu tutaj ten kurz i to wszystko to, to jest masakra. E, też mm, odpaliłam już nawilżacz, bo przez to, że e, raz, że mam chore gardło, a dwa, że już się zaczął sezon na ogrzewanie, to po prostu w nocy jest tak e, sucho, a nie wiem, czy wiecie, jak e, wysuszycie sobie śluzówkę, to się namnażają bakterie i, i można się jeszcze bardziej rozchorować, także em, to jest bardzo ważne, żeby dbać o to nawilżenie. <clears throat> Ja tutaj mam właśnie słynną stację pogodową i ona mi pokazuje, że na przykład teraz jest trzydzieści pięć procent tylko, mimo że wczoraj wieczorem mm, właśnie działał tutaj ten nawilżacz i on ma taką funkcję, że mm, no do, do iluś tam jakby, że zatrzymuje się na jakimś poziomie, żeby nie też tutaj nie, nie zrobić za dużo, miał pięćdziesiąt procent i e, a już rano e, jest tak ciepło i sucho, że jest trzydzieści cztery, także zaraz go odpalam. Zaraz padnie mi bateria. Także ja już z wami się żegnam, ale widzimy się w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że u was jest lepiej, że lepiej się czujecie. E, U mnie nie ma tragedii, ale no e, tak mam jakiś taki stan melancholii. To pewnie też od choroby, jeszcze zbliża mi się okres, więc to pewnie od tego. W każdym razie ja się z wami żegnam. Widzimy się później, jutro. <laughs> Trzymajcie się ciepło, pa pa.